No elo. E, W tym filmie e, pięknie Wam pokażę, dlaczego generalnie a, kapsułki ze Sztokholmu są takie zajebiste. Mm. I ogólnie jeżeli chodzi w ogóle o kapsułki, to ja, ja mam jakiś problem, nie? I to chyba wszyscy wiemy, że, Sztokholm, że Sztokholmowy mam problem. Mam nadzieję, że to nie jest zakotwiczenie, w sensie jest zakotwiczeniem się, ale mam nadzieję, że nie jest. Ale to, co Austin nam pokazało, że mamy takie rzeczy, nie? O, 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 to, że będziemy mieli to piękne holo, które ludzie tak bardzo lubią na e, różowym tym. To jest spoko. Dla mnie to, to nie ma znaczenia jakoś takiego dużego, o tyle, że właśnie, że trochę to nam sugeruje, że będą kontynuowali prawdopodobnie tego typu e, format przez kolejne eventy. Zakładam, że w Budapeszcie będzie to samo. To już jest dla mnie mm, wystarczająco fajnym, fajną wiadomością. Dlaczego? Ponieważ gdy otwierasz te kapsuły, to to jest trochę taki vibe tych starszych, gdzie tych starszych kapsuł, gdzie miałeś, mogłeś sobie dropnąć na przykład holo, a od razu folię. No tu niestety są papiery, dlatego też to, Jezu, to nie kosztuje trzysta złotych, bo gdyby tak było, to pewnie by kosztowało. Ale o co chodzi? Patrz, jeżeli trochę, patrz, z tych wszystkich holo wszystko ci robi profit. Wszystko. No, to tak, to tak, to chyba, nie wiem, to na pewno, to na pewno, to na pewno, to na pewno i to chyba też. No chyba to nie, ale folię, folię tak średnio, nie? Goldy chyba tak. No i, i o co chodzi? No i właśnie przez to, że generalnie fioletowe itemy, które się dropi w miarę łatwo, dają ci profit, to jakby ten gambling dla ludzi jest dużo bardziej interesujący, bo pa, i teraz trzymasz kciuki, żeby dropnąć coś fioletowego, na co masz szansę, na co, no, łatwiej. Nie musisz otworzyć stu kapsuł, żeby dropnąć coś ładnego. I to jest zajebista rzecz, którą po prostu ludzie mogą robić. A mam nadzieję, że mam nadzieję w ogóle, że teraz sztokholmowcy wszyscy cieszą się, że otwieram kapsuły, bo supply wtedy spada. I o, trzymasz kciuki, niech się dropnie, niech się dropnie coś fioletowego. Uuu, no i nie dropi, nie? Ale wiesz, że masz większe szanse na coś fajnego fioletowego niż na coś różowego i przez to masz, kurwa, rozumiesz, nie? I też dlatego Sztokholm kosztuje e, tyle pieniędzy, a, no, a Antwerp kosztuje dziesięć razy mniej. Ale no, i rozumiesz. To jest jakiś taki za, zajebista rzecz. No i nie dropię, no. I leci samolot. Kurwa.
No. No, jest zajebiście. I <laughs> no, ale nie taki miał być, nie takie miało być wideo. Miało wideo być takie, że chociaż trafię jedno i będzie, patrzcie to, nie? Że mogłeś coś trafić fajnego i nie potrzebujesz otworzyć stu kapsuł, żeby coś trafić. Ja pierdolę. Ja pierdolę, no przysięgam. Ach, Jezu, no i- ale o to chodzi mniej więcej, nie? Że, że łatwo <laughs> trafić coś dobrego. No nie łatwo trafić coś dobrego, ewidentnie, że z dziesięciu kapsuł nie da się trafić czegoś fioletowego, różowego, czerwonego, nic. E, ale to był zamysł tego filmu, żeby pokazać, że z każdym kapsułą, na przykład jak, otworzy, jak otworzyłbym tą, to trafienie tego graniczy z cudem. W sensie, no może nie graniczy, ale jest takie, o. Ja nawet, nawet nie marzę o tym, że to trafię, tylko sobie myślę, może będzie coś fioletowego. No i nie ma, no i jest taki syf. No i to jest tego typu otwieranie. Sztokholm jest jeszcze starym eventem, który taki coś ma. Reszta nie ma i prawdopodobnie nie będzie miała jeszcze przez, wydaje mi się, na pewno w Budapeszcie. I e, co? I to jest zajebiste, nie? I według mnie, no. O, i tu pokażę jeszcze to. Widzisz, kurwa, to, to wygląda dosłownie jak holo z Rio, z R M R-a. E, no i tyle chciałem powiedzieć. E, No, tyle. E, może jeszcze dodam na sam koniec, że jestem trochę zjebany na punkcie Sztokholmu, ja to rozumiem. I na Antwerpie. Ale po prostu rozumiesz, nie? Jak wejdziesz sobie na Steama Market i wpiszesz Berlin Holo, to one kosztują zero złotych. Wiesz, dlaczego kosztują zero złotych? To bo nikt tego nie otwiera. Jak ty byś zobaczył, jakie, jakie rzeczy można dropnąć, kap, kapsule, w której można dropnąć to, to byś nawet nie wiedział, że takie drużyny istnieją. Bo nigdy cię nie interesowały te naklejki. Nigdy. A Sztokholm interesuje ludzi. I tak szczerze, to co się stało teraz na tym boomie, tylko i wyłącznie pokazuje mi, że jesteśmy w stanie jeszcze coś robić z tym eventem. I tyle chciałem powiedzieć. Dalej w to wierzę i do listopada dalej będę zbierał pieniądze, żeby kurwa opakować siano w ten piękny event. I mam to w dupie, że jego jest milion, jak graczy i też jest milion, nie? E, Czaisz to. To musimy zmienić cyferki trochę i, e, i też jakby zmienić oczekiwania. To, że jest milion, wiem jakby przez to, że czegoś jest dużo, to wiem, że nie będzie kosztowało siedemset złotych. Ale wiem, że może kosztować na przykład nie trzydzieści, a czterdzieści pięć. I no, tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję, do widzenia. Mam nadzieję, że miły dzień spędzicie i elo.